Opuszczone miejsca często zostają porzucone nie bez powodu. Ludzie w tych miejscach dostrzegają dziwne postacie lub słyszą niepokojące odgłosy. Przedstawiamy naszą listę top 5 zjawisk paranormalnych zarejestrowanych w opuszczonych miejscach.
Dwóch mężczyzn eksplorowało opuszczony budynek. Słysząc dziwne dźwięki, szybko uciekli z pomieszczenia. Dopiero po obejrzeniu nagrania z kamery zobaczyli, co było przyczyną tych odgłosów.
Legt hier jemand oder was guckt?
Materiał przedstawia czwórkę młodych chłopców, którzy to zwiedzają opuszczoną szkołę. Pochodzenie tego filmu nie jest do końca znane. Mówi się, iż został nakręcony gdzieś w Indiach lub Iraku, jednak język arabski, w którym rozmawiają dzieci, wskazuje bardziej na irackie pochodzenie tego klipu. W trakcie zwiedzania jednej z klas da się zauważyć postać bez głowy zbliżającą się w stronę dzieci.
والله طفى تلفون شيء. والله في شحن full طفى.
Brak reakcji dzieci na postać może sugerować, iż same nie były świadome obecności tego bytu i odkryły go dopiero po odtworzeniu materiału.
Nagranie przedstawia dwóch chłopaków, którzy postanowili zwiedzić opuszczony dom.
So, let's go in the house.
Po ich reakcji widać, że nie spodziewali się tego, co zobaczyli na poddaszu.
Should we go in the warehouse or the...
Go to the regular house.
Alright.
What the hell? Dude, seriously. Whatever happened to this fucking house?
I don't know.
Look at the stairway. What is that?
I think it used to be a garage or something.
No, because the garage was that. It had to be.
Yeah, that's like a warehouse, man.
Look at the roof, it's all fucked up.
Where?
In there and shit, look.
Oh, yeah.
Come on.
What the fuck? Look at that shit.
Huh?
There's glass. There's an oven. There's an oven door.
Where?
In the middle of the living room.
<laughs> The roof is all fucked up and shit. Holy shit! Dude! Oh my fuck! Go! Go! I could have swore I saw a person. Dude, there's a person! Holy shit. Yeah, there is! Nick! I'm not... Fuck.
Ten zapis z kamery przemysłowej został zarejestrowany w pałacu Hampton Court w miejscowości East Molesey na południowo-zachodnim krańcu Londynu. Przez kolejne 3 dni ochroniarze byli wzywani do zamykania jednych konkretnych drzwi przeciwpożarowych. Umieszczona po przeciwnej stronie kamera z monitoringu zarejestrowała niepokojące wydarzenia. Pierwszego dnia drzwi zostały otwarte na oścież bez niczyjej ingerencji. Drugiego dnia wydarzenie się powtórzyło, jednak w progu pojawiła się tajemnicza postać nazywana szkieletorem, która zamknęła drzwi. Trzeciego dnia drzwi po raz kolejny otworzyły się same, jednak postać z dnia drugiego już się nie pojawiła.
Na YouTubie istnieje kanał, na którym to mężczyzna zwiedza opuszczone kopalnie w Stanach Zjednoczonych. Przedstawiony materiał różni się trochę od innych jego nagrań. Zobaczcie sami.
I don't know why that one chain is swinging back there. Don't know if you can see that in the video or not. Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm going to head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet, too muddy. And obviously something is making the chains swing. So time to get the hell out of here.
Mężczyzna rok później odwiedził tą samą kopalnię i ponownie był świadkiem niepokojących wydarzeń.
Okay, here's a final parting shot of the end of the Horton Tunnel. And there's the ore pass with all the cascading water. And what the fuck is that? I don't know what that was, but there was a sudden blast of cold air, and I'm getting out of here.